Kryptowalutowy świat obiegła sensacyjna wiadomość o dołączeniu banków do cyfrowej rewolucji transferu pieniądza. J P Morgan zamierza wyemitować własnego coina, a dokładnie J P M Coina. Czy będziemy mogli na tym jakoś skorzystać jako inwestorzy lub użytkownicy? A może przysporzy nam to więcej problemów i będzie stanowiło zagrożenie dla świata zdecentralizowanych aplikacji, czyli końca kryptowalut, jakie znamy obecnie. W dzisiejszym odcinku postaramy się przedrzeć przez stertę niesprawdzonych informacji, medialnego szumu i dotrzeć do istoty tego, czym jest J P M Coin, jakie ma znaczenie dla świata krypto. Ja nazywam się Rafał Leszek i zapraszam Was na nowy odcinek Tajników Kryptoświata. Pierwsza generacja stablecoinów powstała w dwa tysiące czternastym roku, miała na celu stworzenie cyfrowej waluty bazującej na blockchainie, pozbawionej niestabilnych wahań cen. Pierwszym i jednocześnie najbardziej rozpoznawalnym z nich był Tether. Został stworzony jako waluta powiązana jeden do jednego z dolarem amerykańskim. Inne z kolei, mniej zaawansowane technologicznie stablecoiny jak B T U S D czy Nubits, które możecie znaleźć między innymi na giełdzie Bittrex, opierały się na niefiatowych algorytmach, mechanizmach zabezpieczających w celu utrzymania ich stosunku do waluty fiducjarnej. Druga generacja stablecoinów jak U S D Coin, TrueUSD czy D A I mają na celu zwiększenie przejrzystości modelu biznesowego w porównaniu do pierwszej generacji stablecoinów. Obejmuje ona wydawanie audytów oraz bardziej przejrzysty mechanizm zabezpieczania stokenizowanego odpowiednika papierów wartościowych, tak jak na przykład w przypadku D A I, które nie jest zabezpieczone przez amerykańskiego dolara. Dla porównania J P M Coin, czyli J P Morgan Coin, wydaje się być prekursorem trzeciej generacji stablecoinów, która jest skierowana do określonego segmentu rynku, czyli instytucji finansowych. Z tej perspektywy sam model biznesowy przechodzi z modelu opartego na czystym zysku do modelu biznesowego przeznaczonego do rozwiązywania konkretnych przypadków użycia biznesowego, na przykład poprawa doświadczenia klienta w zakresie operacji rozliczeniowych. Na tym wykresie widzimy akurat, jak kształtuje się procentowy wzrost zainteresowania stablecoinami w odniesieniu do pozostałych notowanych jednostek na rynkach kryptowalutowych w przestrzeni czasu. Widać zatem ewidentnie, że obroty na tokenach tego typu stale rosną i coraz to nowe instytucje widzą w emisji własnego tokena zyski. Teraz troszeczkę wrócimy do historii. J P Morgan jest jednym z największych członków Enterprise Ethereum Alliance, czyli Stowarzyszenia Ethereum. I stworzył on własny blockchain Quorum, który jest forkiem Ethereum. Zatem token J P M zostanie wydany na łańcuchu bloków Quorum, sieci z odpowiednimi uprawnieniami do jej korzystania. W przeciwieństwie do publicznego blockchaina Ethereum, który przechodzi teraz właśnie z Proof of Work na Proof of Stake, to Quorum oferuje wybór dwóch algorytmów konsensusowych. Wśród nich Istanbul Byzantine Fault Tolerance oraz Raft. Ten pierwszy z nich jest, y, można powiedzieć, że posiada bardziej wyrównaną hierarchię węzłów wewnątrz struktury Natomiast drugi jest takim tworem, w którym to węzły są podporządkowane nadrzędnej jednostce, czyli mające charakter bardziej scentralizowany. To, którego z tych charakterów będzie chciał użyć J P Morgan do przesyłania czy podpisywania transakcji, to już jest ich wewnętrzna polityka. J P M Coin ma być poparty rezerwami z kont klientów J P Morgan. Prawdopodobnie będzie tylko wymiana ta ograniczona do dolara amerykańskiego. Teoretycznie może zostać ona rozszerzona na dowolną walutę w ich bilansie. Jeżeli program pilotażowy odniesie sukces, J P M Coin może zatem otworzyć się na waluty jak jen czy nawet euro. O tym, jak dużą ilość gotówki posiada J P Morgan w swoich depozytach, może zobrazować grafika, która pokazuje wprost, że już tylko jedna dziesiąta procenta tego depozytu sięga prawie siedemdziesięciu procent całego rynku stablecoinów. No dobrze, ale J P M Coin nie zbiera dobrej prasy, a przynajmniej wielu komentatorów widzi w tym wszystkim pewnego rodzaju hipokryzję. Jamie Dimon przecież jest tą osobą, którą najwyraźniej krytykował Bitcoina jeszcze w poprzednim roku, a teraz nagle zmienia swoją retorykę na temat kryptowalut o sto osiemdziesiąt stopni i zamierza wyemitować własnego coina. Czołowy amerykański bank zamierza zatem stworzyć system, który będzie służył jednostkom komercyjnym jako środek wymiany wartości. Wydaje się, że największym pożytkiem z tego będą się cieszyli pośrednicy bankowi. Pamiętajmy, że już z samego założenia nie każdy będzie miał dostęp do wykorzystania tego tokena, a będą to jednostki uprzywilejowane przez banki. System ten miałby, mówiąc w pewnym uproszczeniu, służyć jako cyfrowa księga rozrachunkowa do przeróżnych usług bankowych. Już na pierwszy rzut oka widzimy tutaj pewnego rodzaju podobieństwo do systemu Ripple. No, obydwa ekosystemy mają taką szczytną misję, ponieważ, jak dobrze wiemy, biliony dolarów przepływają z jednego końca świata na drugi każdego dnia, z czego setki tysięcy dolarów pozostają w rękach pośredników, którzy zgarniają prowizję poprzez udostępnianie swojej infrastruktury transakcyjnej. Takie systemy jak Ripple mają docelowo ograniczyć opłaty transakcyjne do minimum. Systemy takie jak SWIFT miałyby być wtedy bezużyteczne. Pamiętajmy o tym, że eliminacja pośredników, o ile system szczelny i zapewniający bezpieczeństwo, to powinno prowadzić docelowo do nie tylko zmniejszenia kosztów, ale i też podwyższenia naszej prywatności. Pamiętajmy, że w takich strukturach osobami, które weryfikują transakcje użytkowników wewnątrz, są jednostki do tego uprawnione, a więc to, czy system ten będzie działał prawidłowo, będzie zależało tylko od tego, kto zweryfikuje poprawnie jego dane. I nie jest to taki system jak w Bitcoinie, w którym to wynagrodzenie jest równe dla każdego z górników proporcjonalnie do jego wkładu mocy obliczeniowej koparek.
J P Morgan jest przekonany o słuszności działań i funkcjonowaniu blockchaina jako takiego, czyli technologicznie docenia tę technologię, a już w kwietniu przeprowadzono bowiem transakcję dla kanadyjskiego banku opiewającą na kwotę stu pięćdziesięciu milionów dolarów. Wszystko zakończone sukcesem. I dużo wskazuje na to, że na tym też ten bank nie poprzestanie. Także w obliczu zbliżającej się już wielkimi krokami technologii, największymi problemami będzie utrzymanie płynności przez takie przedsiębiorstwa zależne jak te, które zajmowały się stricte przechowywaniem dolarów i ewentualną zamianą ich na waluty krajowe. W teorii zatem szykuje się wiele udogodnień. Pytanie tylko, czy możemy J P M Coin nazwać kryptowalutą i powiązać się tym samym z kojarzonym już z kryptowalutami bezpieczeństwem. J P M Coin, tak samo jak każdy inny stablecoin, zwłaszcza scentralizowany, pokryty przez wartość waluty fiat, jest podatny na pewnego rodzaju ryzyka systemowe i ryzyka kontrahenta. W przypadku tego drugiego ryzyka mówimy tutaj o ryzyku między innymi również emitenta i przykłady takiego ryzyka obejmują emitentów, którzy nie są w stanie udowodnić poprzez wiarygodne audyty, że istnieją zabezpieczenia, które będą mogły pokryć w pełni podaż. Kolejnym problemem, który pojawia się w toku prowadzenia organizacji mającej na celu emisję pieniądza w sposób scentralizowany, jest oczywiście ryzyko makroekonomiczne i chodzi tu o tego rodzaju ryzyko, które mogłoby wpłynąć negatywnie na instytucje depozytowe, skutkujące niewypłacalnością czy też zamrażaniem funduszy czy odmową ich wykonania. A kolejny punkt awarii może się znaleźć oczywiście w miejscu smart kontraktów. I chodzi tutaj między innymi o to, że scentralizowane ekosystemy, jak na przykład pamiętamy ze świata kryptowalut Verge, mają problemy z utrzymaniem sieci w bezpieczeństwie. Oczywiście chodzi tutaj o możliwość przejęcia dużej mocy obliczeniowej, wykupienia nawet przez hakerów i próby przeprowadzenia ataku pięćdziesiąt jeden procent na łańcuch bloków. Tak też w przypadku właśnie J P M Coina, jeżeli sieć będzie zbyt słaba, a wszystko będzie się rozgrywało na blockchainie, to mamy takie ryzyko potencjalnego włamu. No i nie zapominajmy również o ryzyku regulacyjnym. Jeżeli emitenci działają w jurysdykcjach, które stały się niekorzystne dla aktywów cyfrowych, mogą być narażeni właśnie na tego rodzaju polityczne obostrzenia, które historycznie spoglądając raczej utrudniały niż ułatwiały wszelkie zabiegi transakcyjne. No dobrze, powróćmy teraz do porównania J P M Coina oraz X R P. Wiemy, że blockchain, z którego korzysta firma Ripple, to X R P Ledger. Ich blockchain w odniesieniu do J P Morgan jest publiczny. Tokeny są w ogólnodostępnym obrocie giełdowym. Token X R P nie ma pokrycia w żadnym innym dobru. I ostatnim takim wyraźnym elementem odróżniającym go od J P M Coina jest brak programowalnych kontraktów na blockchainie, do których to stworzenia przygotowują się deweloperzy właśnie J P Morgan.
Ripple buduje pewnego rodzaju taki wielki ekosystem, którego celem ma być poprawa efektywności rozliczeń, wymiany walut i przekazów pieniężnych na całym świecie. Mowa tutaj w dużej mierze o transferach transgranicznych. Próbują zbudować oni cały ekosystem wokół swoich produktów, w którym to X R P, token, byłby znaczącym komponentem. Z drugiej strony J P Morgan wydaje się być skłonny do rozwijania przedsiębiorstwa opierającego się na blockchainie Quorum, aby pomóc instytucjom finansowym w poprawie rozliczeń. Także już na tym etapie porównania widzimy to, że dwa tokeny mają już do zagospodarowania dwa odrębne pola działania, a ich wewnętrzna polityka przecina się tylko w nielicznych punktach. Chociaż Ripple ma bezgraniczne plany co do swojej kryptowaluty, to jednak J P Morgan ma, pomimo znacznego zasięgu, ponieważ mówimy tutaj o istniejącej bazie klientów J P Morgan, istniejącej na całym świecie, ale jednak jest bardzo mało prawdopodobne, aby klienci dużych innych kor-, konkurencyjnych banków, takich jak na przykład Citigroup, chcieli czy mogli rozliczać transakcje przy użyciu J P M Coina, szczególnie jeżeli pokusiliby się o wyemitowanie własnej Citigroup kryptowaluty. Także biorąc pod uwagę to, że szybkość oraz efektywność transakcji między większymi tradycyjnymi bankami polega na mm, jakby funkcjonalności działania procesora Swift, to J P M Coin niewiele będzie miał tutaj do dodania. Patrząc wstecz na ekosystem Ripple i infrastrukturę XRapid, X R P działa w podobny sposób jak amerykański dolar w tradycyjnym systemie walutowym. Działa jako pośrednik między walutami pieniężnymi czy kryptowalutami, a dowolnymi produktami powierniczymi. Pozwala to różnym zamkniętym sieciom systemowym, takim jak J P M Coin, współdziałać ze sobą, przy czym X R P działa jako pomost między tymi sieciami. Ogólnie rzecz biorąc, dwa projekty wydają się mieć w perspektywie krótkoterminowej różne cele i potencjalne zastosowania, podczas gdy obecnie nie ma bezpośredniego nakładania się na funkcjonalność obu inicjatyw. To tu jeszcze dodajmy, że polityka J P Morgan nie jest jeszcze do końca skonkretyzowana i być może będą ulegały pewnego rodzaju zmiany. Także jeżeli chodzi o istniejącą sieć na ten moment, wydaje się, że nie są to ekosystemy, które będą ze sobą rywalizować, natomiast niewykluczone jest, że w przyszłości któryś z tych systemów będzie chciał drugiego wyprzeć. Tak jak Ripple próbuje ze Swiftem, a Swift stara się cały czas umiejętnie bronić. I w tym odcinku opowiedzieliśmy sobie, jak będzie funkcjonował J P M Coin, jak mniej więcej on się tutaj kształtuje, jeżeli chodzi o rynek stablecoinów i jak ma się on w odniesieniu do X R P.
Natomiast za dwa tygodnie zapraszam Was na odcinek, w którym to podsumujemy sobie ten wątek, zastanowimy się, czy jest jakiś potencjał inwestycyjny w J P M Coinie, a także jakiś potencjał dla użytkowania. Także ja Was zachęcam do zadawania pytań w komentarzach. Dajcie znać, czy wolelibyście zainwestować i przechowywać swoje środki w J P M Coinie, czy może jednak w tokenie X R P. Jeżeli wybieracie którąś z tych opcji, to dlaczego? Pamiętajcie o polubieniu tego nagrania i my się widzimy już w następnym odcinku. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Na razie.